We wrześniu rozpocząłem wyzwanie, w którym przez 33 tygodnie chcę doprowadzić swoje ciało do życiowej formy. Chcę poprawić siłę, kondycję i ogólną sprawność. Nie jestem zawodowym sportowcem, ja po prostu postanowiłem wziąć się za siebie. Zapraszam Was do śledzenia mojej walki o Prime. Poniedziałek rozpoczynam od potężnego bólu w udach po wczorajszych przysiadach, co wiąże się z tym, że nie będę dzisiaj biegał, ale zupka od Eweluśki, boskość. Drążek. Dokładam łącznie jedno powtórzenie we wszystkich seriach. W martwym ciągu wróciłem do sumo, 105 kg w serii na 5 ruchów. No, dosyć spokojnie siedzi. W wykroku nadal z jedną nogą uniesioną. 14 kg to niedużo, ale po 10 ruchach czułem już niezłe palenie w udach. Skos górny, no kurde, no 3 serie, 30 kg na 6 ruchów. Jestem zaskoczony pozytywnie. Unoszenia, kontynuuję powolne wracanie do tego ćwiczenia i skupiam się na tym delikatnym zatrzymaniu na górze. W tym ćwiczeniu zdecydowanie lepiej czuję triceps niż przy wersji dwoma rękoma tego ćwiczenia. Na biceps wjechały hantle 15 kg tutaj w ostatniej serii. A na sam koniec spacer farmera jednorącz i ćwiczenia korekcyjne. Zimno jest na dworze. Ja mam tam teraz wyjść i biegać? No będę to robił, no. Dzisiaj podbiegi. I dzisiaj zamiast 4 mam zamiar zrobić 5. Podbiegi to jest taki trening, którego się boję, bo wiem, że będzie mnie bolało. Przy żadnym z treningów tak nie bolą nogi, jak przy podbiegach, gdzie po prostu lecisz pod górę. Normalnie bolą uda. No ale co, trzeba, nie? Znaczy nie trzeba. Masakra! Agenda dzisiejszego dnia sprawiła, że jedynym sensownym czasem, żeby zrobić trening, jest rano. Rzadko bardzo to robię, ciężko było rano wstać, ale trzeba przyspieszyć. Dzisiaj bieg z narastającym tempem i ostatni kilometr chcę zrobić tempem 4:0.
Treningi na siłowni mają to do siebie, że bardzo często dochodzi się do upadku mięśniowego, czyli kiedy nie da się już wykonać dodatkowego powtórzenia. Jeśli chodzi o treningi biegowe, to tak zazwyczaj to nie wygląda. Inna jest charakterystyka treningów biegowych, ale dzisiejszy trening właśnie był taki, że ten ostatni kilometr nie wyobrażam sobie, żebym mógł pobiec szybciej. Masakra. W przysiadzie spokojnie sobie dokładam po 2,5 kg w każdej serii, no i póki co jest nieźle. Przy wiosłowaniu ta sama historia. W wyciskaniu na barki 22,5 kg, no niestety jeszcze to nie jest moment, żebym we wszystkich seriach wycisnął 8 razy. Na triceps nadal pracuję nad dobrym czuciem mięśnia, stąd też brak zwiększania ciężaru, a na bica jak widać wszystkie serie po 15 kg, co bardzo cieszy. Ogólnie dobry tydzień, cieszy ciągłe przesuwanie, nawet te delikatne, ciężaru do góry na siłowni. Przebiegnięte 22,7 km w trzech treningach i na uwagę zasługuje fakt, o ile podniosłem tempo w biegu z narastającym tempem. Tutaj widać, jak wyglądał trening z tego tygodnia w porównaniu z treningiem z 22 tygodnia, ale to już był naprawdę, tak mi się wydaje, mój limit na dzień dzisiejszy. Trochę więcej pojadłem w tym tygodniu i waga delikatnie odbiła w końcu, bo czas się powoli kończy. 25 tygodni za mną, jeszcze 7 tygodni treningu, a w tygodniu numer 33 zaczynam wielkie testy. Elo!